Witam Was bardzo serdecznie. Ja nazywam się Barbara Anna Błaszak i jestem międzynarodowym interwentem systemowym. Chcę dzisiaj odpowiedzieć na pytanie, dlaczego sądy rodzinne chronią rodzica alienującego własne dziecko. Czy jest to robione celowo, czy jest to spowodowane brakiem wiedzy, czy jest to może kwestia przyzwyczajenia, stereotypów, czy tradycji. Błędy w diagnozowaniu, presja czasowa, uprzedzenia sędziów. Co tak naprawdę tutaj ma znaczenie? Sędziowie, mimo że podejmują decyzje dotyczące spraw rodzinnych, nie zawsze posiadają odpowiednią wiedzę z zakresu psychologii, w tym psychopatii, narcyzmu czy socjopatii. Z tego powodu nie są w stanie dostrzec subtelnych oznak alienacji rodzicielskiej, które mogą być związane z głębokimi zaburzeniami osobowości u jednego z rodziców. Brak dostępu do ekspertów, którzy mogliby przeprowadzić rzetelną diagnozę psychologiczną systemu dziecka, czyli dziecka i jego otoczenia, skutkuje tym, że sądy nie dostrzegają mechanizmów, które mogą prowadzić do niszczenia więzi dziecka z jednym z rodziców. W sądach rodzinnych często panuje ogromna presja czasowa, co prowadzi do skrócenia procedur, w tym samym do decyzji podejmowanych w pośpiechu. Sędziowie w obawie przed wydłużeniem postępowania mogą unikać dogłębnego, ba, unikają dogłębnego badania sytuacji, co sprawia, że nie dostrzegają problemów związanych z alienacją rodzicielską. Decyzje są podejmowane na podstawie powierzchownych dowodów, nieprecyzyjnie przygotowanych opinii O Z S S, czy nawet y, uzyskanych na lewo y, zaświadczeń przez jednego z rodziców, a miejmy na uwadze, że rodzice z zaburzeniami y, psychopatycznymi, narcystycznymi potrafią stworzyć masę przepięknych dokumentów i sądy tego nie podważają. Decyzje są więc podejmowane na podstawie naprawdę powierzchownych dowodów, co prowadzi do błędności wydawanych decyzji, wydawanych na całe życie dziecka czy dzieci. Sądy rodzinne ze względu na rutynę często opierają swoje decyzje na sprawdzonych schematach. Zwykle w sytuacjach konfliktowych sądy mogą mieć tendencję do przyznania opieki jednemu z rodziców, nie biorąc pod uwagę pełnej dynamiki sytuacji, w tym możliwości psychologicznych manipulacji drugiego rodzica, uprzedzenia i przyzwyczajenia, jakie sądy wykształciły w sobie przez lata, prowadzą do błędnych ocen sytuacji, co jest niekorzystne dla dziecka. I to zauważamy na przestrzeni ostatnich mm, wielu, wielu lat, bardzo często. W większości przypadków jest tak, że decyzje są totalnie błędne, niszczące dla dzieci. Sędziowie, którzy są ludźmi, ludźmi z własnymi doświadczeniami życiowymi i z własnymi przekonaniami, również błędnymi, nieświadomie podchodzą do sprawy, do sprawy w sposób stronniczy, nieświadomie bądź świadomie. Często spotykamy się z panią sędzią, która wiemy, że e, przeszła bardzo burzliwy konflikt e, rozwodowy. I czy uważacie, że ona naprawdę y, dokona obiektywnej, neutralnej decyzji y, dla na przykład alienowanego ojca, który próbuje udowodnić, że jest niszczony przez kobietę? Czy na przykład sędzia, który jest panem, który został przez, któremu został na przykład odebrany cały majątek przez już byłą małżonkę, czy on będzie decydował na korzyść pana czy pani? To są naprawdę takie cztery kluczowe kwestie ukazujące, jak system sądowniczy zamiast chronić interes dziecka, zamiast chronić prawa dziecka, w rzeczywistości jeszcze bardziej dziecko krzywdzi, traumatyzuje. Decyzje podejmowane są z braku wiedzy, w pośpiechu, z przyzwyczajenia i na podstawie personalnych uprzedzeń sędziów. Ja nie globalizuję, żeby nie było, że obrażam tutaj teraz każdego sędziego sądu rodzinnego, karnego, czy każdego urzędnika prokuratury, czy innego organu ścigania, czy wymiaru sprawiedliwości. Nie, ale w większości przypadków tak właśnie się dzieje. Jest to bardzo błędne, jest to bardzo kaleczące dla dzieci na całe ich życie. Dziękuję bardzo za wysłuchanie mojej wypowiedzi.